Mistrzu, chciałbym prosić cię o spowiedź.
Dobrze, wyznaj mi swoje grzechy, nowicjuszu.
Zabiłem Lobarta. Zabiłem Laresa. Zabiłem Baltrama. Zabiłem Konstantina. Zabiłem Fernando. Zabiłem Akila. Zabiłem Orlana. Zabiłem Watrasa. Zabiłem Biorę w biały dzień. Zabiłem Sentenzę. Zabiłem Onara. Pobiłem Franka. Zabiłem Beneta. Zabiłem Lee. Zabiłem Sekoba. Zabiłem Bengara. Poszedłem zobaczyć się z Raulem.
Tak?
Koniecznie potrzebował porządnego obicia pyska. Zabiłem Torlofa. Zabiłem Pepe i jego owce. Zabiłem Valentina. Zabiłem Logana. Zabiłem Saturasa. Zabiłem Grega. Zabiłem Skipa. Zabiłem wilki. Zabiłem agresywne dziki. Miałem ochotę na kawał soczystego sera. Zabiłem sędziego. Zabiłem Lorda Hagena. Zabiłem wszystkich mieszkańców wyspy.
Jeśli to już wszystko.
Jeszcze jedno.
Tak?
Waliłem konia. Ja tylko...
Bądź przeklęty!